Witam wszystkich tuż po finale Intel Extreme Masters. A ze mną jest Piotr Izak Skowyrski. Cześć Piotrek.
Cześć, witam.
E, To może na początek zapytam, e, jak przebiegła twoja podróż z Warszawy do Katowic? Nie wyskoczył ci jakiś dzik na drogę albo jakiś kosz na śmieci?
Nie, na szczęście bezproblemowo. Była ładna pogoda, nie, pro, prosta droga, także udało się spokojnie dojechać.
Co o samym meczu?
No generalnie o samym meczu ciężko mówić, bo mam tak zdarte gardło od tego darcia się tam na, na trybunach, że, że ciężko to wszystko opisać nawet tak naprawdę słowami, bo to są niesamowite emocje, to są emocje, które ja zawsze na tych streamach, jak komentuję mecze, chcę przekazywać oczywiście ludziom. I, i to wszystko tutaj było i to jeszcze pomnożone przez sto mniej więcej. Także to, to było niesamowite, że ci wszyscy ludzie się zjednoczyli, że ci wszyscy ludzie oklaskiwali każdego fraga, każdą akcję zawodnika Virtus Pro. No, no, no emocje nie do opisania, no.
Spodziewałeś się więcej po Ninjas in Pyjamas?
Znaczy generalnie to ciężko powiedzieć, czy spodziewałem się więcej po Ninjas in Pyjamas, bo w tym momencie, w tym meczu i generalnie w całym turnieju to właściwie Virtus Pro w każdym meczu rozdawali karty, w każdym meczu dyktowali warunki, więc ciężko się było spodziewać czegoś więcej po, po przeciwniku, skoro to my cały czas sobie stwarzaliśmy um, atmosferę do, do grania i, i jakieś tam otoczenie do grania, także ciężko to powiedzieć, po prostu spodziewałem się, że nasi faktycznie będą zmotywowani. Nie byłem pewien, jak to będzie wyglądało przed turniejem, ale jak oglądałem każde ich spotkanie, to, to, to się martwiłem, że wąsów nie będę miał już w sumie.
A co powiesz o atmosferze na trybunach? Kibice dopisali a, i oczywiście doping e, był fantastyczny.
Nie, no jasne, nie. W, w ogóle, no kurczę, to naprawdę to jest trudne do opisania, to jest niesamowite, że, że tylu nas, kibiców i, i, i C S A, i ludzie, którzy normalnie oglądają LoLa czy StarCrafta, też przyszli kibicować Virtusom i też oklaskiwali każdego fraga i też się cieszyli z każdej akcji, i po każdej rundzie i, i motywowaliśmy chłopaków, kiedy przegrywali tam kilka rund z rzędu, chociaż to nie było często akurat, ale to naprawdę to było niesamowite, że, że w tym jednym momencie, podczas tego całego spotkania, e, wszyscy byliśmy taką jedną wielką rodziną na trybunach i, i myślę, że to też chłopaków z Virtusów wzruszyło bardzo, bo widać było, że, że też, też naprawdę doceniają to, co wszyscy ci ludzie na trybunach dla nich robili.
Myślisz, że cała ta impreza to będzie jakiś impuls, aby bardziej popularyzować e-sport w Polsce?
Myślę, że tak. Nie no, moim zdaniem cała impreza zakończyła się, znaczy jeszcze się nie zakończyła, ale generalnie to jest naprawdę spektakularny sukces. Ja się nie spodziewałem, że tak to będzie wyglądało i cały czas jestem w szoku, jak to wszystko jest dograne i zapięte na ostatni guzik i, i ile szczegółów trzeba było ogarnąć, żeby to przygotować. I naprawdę wielkie gratulacje dla organizatorów. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem roboty, którą w to włożyli.
To może na koniec chcesz pozdrowić swoich widzów?
Nie no jasne, ja pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie oczywiście, jak zawsze.
A ja również pozdrawiam e, czytelników C S Games a, i bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.